Dzień dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku do Nightreigna. Moi drodzy, to nie będzie taki poradnik, jak robiłem to w przypadku przewodników, w których właściwie prowadziłem was za rączkę. To będzie ogólny poradnik, jak sensownie przechodzić poszczególne dni. Ja właściwie każde podejście przechodzę w ten sam sposób, u mnie to zawsze działa. Nawet jeśli popełnię sporo błędów po drodze, gdzieś się wywrócę kilka razy, to i tak śmiało, bez problemu jestem w stanie przejść do trzeciego dnia i zawalczyć z ostatnim bossem. Jest to przede wszystkim poradnik dla graczy solo, ale grałem również w koopie z widzami i było naprawdę mega przyjemnie. Działało to w ten sam sposób i było nawet dużo łatwiej. I zanim jeszcze przejdziemy do takiej typowej taktyki przechodzenia poszczególnych dni, to jest kilka rzeczy, o których warto wspomnieć jeszcze na samym początku, przed przejściem do wyprawy. W samym okrągłym stole mamy dwie rzeczy, które są mega przydatne. Pierwszą z nich jest oczywiście tutaj obóz treningowy. Tutaj możecie sobie testować poszczególne bronie, możecie sobie również oczywiście testować wasze umiejętności, możecie przyzwać tutaj przeciwnika do walki i dosłownie macie cały zestaw tutaj broni dostępnych w grze. Wystarczy sobie wybrać, potestować, poużywać i wtedy też ewentualnie możecie podczas samego podejścia spróbować znaleźć poszczególny typ broni. Kolejną ważną rzeczą jest kompendium. To jest po lewej stronie tutaj akurat okrągłego stołu. I w samym kompendium możemy dokładnie sprawdzić statystyki poszczególnych postaci. Teraz zobaczcie, możemy sprawdzić, od czego skaluje się właściwie sam Wilczan, strażnik i tak dalej, i tak dalej. Nie ignorujcie tego, same liczby i tak będą wam sugerować, jaką broń powinniście używać, bo będzie miała więcej znacznie obrażeń, no ale też możecie zobaczyć, jak dokładnie będzie wam się wbijać życie, czy chociażby energia za każdy poszczególny wbity poziom. I tutaj również w kompendium możecie zobaczyć wyposażenie, każdą poszczególną broń, jakie ma skalowanie, co zazwyczaj ma jako przypadłość bazowo, umiejętności, czary, popioł wojny i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie, moi drodzy, możemy nareszcie przejść do takiej podstawowej struktury samego Nightreigna. 2 dni trwają około po 15 minut każdy, plus oczywiście trzeci dzień to jest walka już z ostatnim bossem, którego wybraliśmy, czyli z Panem Nocy. I gdy już zaczniemy nasze podejście, to zrespimy się w jednym rogu mapy. Gra nas wrzuci całkowicie losowo w to miejsce. Podczas pierwszego dnia nasza postać będzie bardzo słaba. Zaczynamy z pierwszym poziomem, mamy niewiele zdrowia, mamy niewiele wytrzymałości. Musimy jak najszybciej podbić poziom, bo tutaj poziom to jest dosłownie podstawa. I zawsze, gdy spadamy na samym początku, to koło naszej postaci powinien być mały obóz. To jest pierwsze miejsce, do którego zawsze się udajemy, bo tam po wybiciu całego tego traszu mamy wystarczająco dużo dusz, żeby podbić level. No i przy okazji mamy zazwyczaj jeszcze jakieś skrzyneczki, ciała, bądź też inne skrzynki, z których możemy zgarnąć różne przedmioty. I podczas pierwszego dnia skupiamy się przede wszystkim na trzech poi. I mówię tutaj o wielkim kościele, w którym zazwyczaj respi się golem, ognisty mnich albo cienisty rycerz. Kolejnym poi jest zdecydowanie fort, w którym możemy spotkać również golema, możemy spotkać żelazną dziewicę, rycerza albo krysztalnika. No i ostatnim poi zdecydowanie wartym robienia w pierwszym dniu są ruiny. I tutaj mamy kilka wyjątków, bo jeśli ruina będzie miała znacznik snu, to będzie tam wielki niedźwiedź.
Jeśli nie czujecie się komfortowo w walce z niedźwiedziem, to polecam skipnąć i pójść dalej. No i drugą ikonką może być oczywiście również ikonka mrozu. Może zrespić się trzech bohaterów z Zamor i ponownie, jeśli nie czujecie się komfortowo w walce z nimi, to również polecam przejść dalej. Z ikonką mrozu możecie również spotkać łuczniczki Albinauryków i to jest akurat fajny boss, dosyć prosty i dosyć szybki do pokonania, dlatego warto sprawdzić, co jest w samych ruinach. Jeśli widzicie meduzy, uciekamy, jeśli nie ma meduz, można śmiało wejść. I w pierwszym dniu właśnie skupiamy się na tych trzech budynkach, na tych trzech budowlach. Idziemy od jednego do drugiego, w międzyczasie oczywiście zbierając jakieś kościoły ewentualnie, żeby zebrać dodatkowe estusy. W pierwszym również dniu polecam unikać bossów polowych, czyli bossów chodzących sobie gdzieś tam po pogroblinie. Tutaj tych bossów jest mnóstwo, są to smoki, makary, kawalerie, hipopotamy i tym podobne. Poza tym polecam również omijać zamek. Jest to dosyć długa struktura, jeśli gracie solo, będzie to wam zajmować za dużo czasu, no i też sam w sobie boss jest dosyć trudny. Jeśli gracie w koopie, to śmiało warto robić zamek. Unikamy jeszcze trzeciej struktury, konkretnie głównego obozu. W głównym obozie mamy mocniejszych też lekko bossów. Mogą być rycerze, może być lew, może być troll, mogą być również wypędzeni rycerze. Jest to względnie ciężkie poi, aczkolwiek jeśli widzicie jeszcze ikonkę ognia, to możecie zobaczyć z daleka, czy będą może rydwany. Rydwan możecie dosyć szybko wyjaśnić, skacząc mu na głowę, więc jeśli macie rydwany, to śmiało możecie skoczyć. Zawsze będzie zastrzyk dusz. W drodze od struktury do struktury polecam również zjadać wszystkie piguły, które znajdujecie na swojej ścieżce. Piguły same w sobie wyłączają wam jakiegoś debuffa, którego macie na sobie, czy to truciznę, szaleństwo i tym podobne. Aczkolwiek jeśli zjemy całą pigułę i ten efekt z naszej postaci zniknie, to i tak otrzymujemy bonus, który jest stały na całe podejście. O tym dowiedziałem się właściwie względnie niedawno i zdecydowanie jeśli znajdziecie piguły, po prostu zjadajcie. Poza tym również możemy znaleźć czarodziejskie wieże i to również opłaca się robić, głównie dlatego, że na szczycie wieży otrzymujemy relikt, czyli to jest taka nagroda, którą otrzymujemy zwykle, gdy pokonamy bossa. Możemy otrzymać tam pasywne umiejętności, możemy otrzymywać również całkiem niezły gear. Zdecydowanie czarodziejskie wieże, jeśli macie po drodze, polecam również robić. No i oczywiście, gdy strefa zamknie się dwukrotnie, przechodzimy do nocy i walczymy z bossem danej nocy. I to jest cały pierwszy dzień. Skupiamy się przede wszystkim na kościołach, na fortach oraz ruinach. Omijamy przede wszystkim bossów polowych, główne obozy oraz zamek. No i jeśli po drodze mamy jakieś kościoły, to śmiało również warto zrobić, czy też pokonać skarabeusze. No i gdy pokonamy pierwszego naszego nocnego bossa, to przechodzimy automatycznie do drugiego dnia. I przed drugim dniem zdecydowanie warto jest mieć przynajmniej piąty albo szósty poziom. Obecnie w solo po patchach dostajemy więcej dusz, więc możecie śmiało nawet dobić siódmy bądź ósmy. Warto mieć również 4 butelki Estusa, czyli musimy odwiedzić jeden kościół mały. Warto mieć kilka buffów na odporność albo na damage, żeby zawalczyć sobie z polowymi bossami, no i broń, którą będziemy chcieli ulepszyć kamieniem kowalskim. I teraz przechodzimy do drugiego dnia. No i jeśli chodzi o drugi dzień, to tutaj skupiamy się właśnie przede wszystkim na tych poi, które omijaliśmy w pierwszym dniu. Na samym początku polecam od razu ruszyć do kopalni i zdobyć jeden kamień kowalski lepszy. Jeśli ulepszycie sobie broń na poziom epicki, to wasze obrażenia wzrosną dosyć drastycznie. I pamiętajcie, że jeśli naciśniemy sobie Y na mapie bądź trójkąt, zależnie od tego, Oczywiście na jakim padzie gracie, to mamy na różnych strukturach pokazane, gdzie jest handlarz. Przy każdym handlarzu zawsze znajduje się kowadło i możecie właśnie tam ulepszyć waszą broń. Po ulepszeniu broni możemy śmiało przechodzić teraz do czyszczenia poszczególnych struktur. Od drugiego dnia również będziecie mieli ikonki bossów polowych na mapie i to jest właśnie nasz główny cel. Z pokonanych bossów polowych otrzymujemy dużo dusz, otrzymujemy również relikty, które mogą być epickie bądź legendarne. Warto również po drodze sobie załatwiać główne obozy. Teraz będziemy na tyle silni, że te obozy nie będą nam sprawiać żadnego problemu, a tam również mamy sporo skrzynek, mamy również sporo dusz, chociażby z samego traszu. I tutaj również, jeśli zdobędziecie gdzieś po drodze jakieś klucze kamienne, warto sobie kliknąć jakieś więzienie. Z samego więzienia zawsze po pokonaniu bossa nie dość, że otrzymujemy sporo dusz, to mamy wybór w postaci dodatkowych run, bądź kolejnej pasywki. Bardzo często te pasywki niestety nie wylosują się zbyt dobrze i wtedy za samo więzienie macie nawet 40 tysięcy run, a to jest praktycznie poziom. I w tym dniu przede wszystkim skupiamy się na tych trzech strukturach. Na bossach polowych, głównych obozach oraz oczywiście więzieniach. Zazwyczaj w tym dniu ci bossowie będą dosyć daleko porozstawieni od siebie, więc polecam w drodze do bossa sobie odwiedzać właśnie kościółki, odwiedzać sobie skarabeusze, żeby zdobywać talizmany oraz oczywiście zbierać skarby. Ze skarabeusza zawsze mamy jeden gwarantowany talizman, może to być dosłownie każdy talizman praktycznie z podstawki, więc to też wam może wzmocnić waszą postać dosyć drastycznie. No i jeśli uda nam się właściwie ukończyć cały ten dzień, skupiając się tylko na tych trzech strukturach, to po pokonaniu nocnego bossa powinniśmy mieć co najmniej 10-11 poziom i za duszę samego nocnego bossa powinniście bez problemu dobić 12 poziom na ostatniego bossa. Poza tym również na koniec drugiego dnia warto mieć jedną broń ulepszoną epicką, bądź jeśli uda nam się zdobyć jakąś sensowną broń z bossa, to też możecie ją założyć. Warto również mieć minimum 6 estusów. Jeśli w pierwszym dniu zrobiliście jeden kościół, to możecie zrobić tylko jeden w drugim dniu i jeszcze jednego estusa zawsze otrzymujecie za pokonanie nocnego bossa w drugim dniu. No i również warto sobie kupić jedno wskrzeszenie od kupca za 10 tysięcy run, chyba że gracie w koopie, to wtedy takiej możliwości praktycznie mieć nie będziecie, bo są znacznie rzadsze. No i w trzecim dniu już przechodzicie do samej areny walki z bossem, wykorzystajcie wszystkie dusze tylko po to, żeby podbić jeden level bądź dwa i za resztę dusz możecie kupić u kupca w kolejne wskrzeszenie. No i przy okazji jeszcze oczywiście jakieś buffy w postaci krabów, mięska bądź niesamowitego eliksiru. I to, moi drodzy, jest właśnie cała taktyka na przechodzenie Nightreigna. Tutaj jedyną ważną umiejętnością jest wybranie konkretnych struktur, które jesteście w stanie na ten etap zrobić, które nie będą zbyt trudne i na których nie stracicie zbyt dużo czasu. Pamiętajcie, że każda strefa idzie co 5 minut. Musicie być względnie szybcy, musicie również w miarę efektywnie pokonywać bossów, nie możecie zbyt długo stać w jednym miejscu. Jeśli będziecie sukcesywnie przechodzić poszczególne struktury, o których wspominałem, to nie widzę problemu, byście docierali do ostatniego bossa, nawet solo. I dlatego przygotowałem dla was również ściągawkę w arkuszu Google'a.
Udostępnię wam to w opisie filmu. Macie tutaj wszystkie tipy, o których wspominałem wam właściwie w tym filmie. Macie również ikonki poszczególnych struktur, które warto robić. Mamy również mały opis oraz mamy również oczywiście wyjątki, czyli co omijamy na przykład, gdy POI jest warte naszej uwagi, bądź czy warto dane POI robić, jeśli zwykle unikamy danego POI. Tak samo w strukturach, zobaczcie, mamy miasteczka, mamy wieżę, mamy również opis. No i na sam koniec, jakie statystyki warto mieć, co warto również mieć w ekwipunku. No i to jest również podzielone na trzy poszczególne dni. Śmiało, jeśli potrzebujecie ściągawki, w opisie macie link, korzystajcie z niej, kiedy tylko chcecie. I to z mojej strony, moi drodzy, byłoby tyle. Wypuścimy ten materiał nieco wcześniej, ale chciałem sprawdzić, czy będę mógł konsekwentnie dochodzić do każdego ostatniego bossa. I faktycznie za każdym razem udaje mi się praktycznie tam dojść. Tak czy inaczej, z mojej strony to by było tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Piszcie w komentarzach, co myślicie, piszcie jakieś sugestie, a ja życzę wam powodzenia w pokonaniu każdego Pana Nocy. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i na razie trzymajcie się. Cześć.